Siema, to ja Danio. Dzisiaj pokażę wam filmy, na których byłem u różnych youtuberów. Niektórzy są z zagranicy, niektórzy są mało popularni, ale fajnie jest zobaczyć siebie u kogoś innego na kanale. Jeśli film Ci się spodoba, to możesz zostawić tutaj łapkę w górę i suba, jeśli tego nie zrobiłeś, i możesz zachęcić inne osoby do zrobienia tego samego. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. DaN1ny.
Biorę to pod uwagę, że na przykład inni też zawodnicy mają laga, nie? Nie tylko oni. Ten w ogóle co, jaki tryhard, ty? Ile ma serc? Co, bić się teraz chcesz? Ale dostał oklep. Ten ze śnieżkami, ty.
Twoja popularność rośnie.
Czemu ty nie liżesz, ty chłopie? Dziękuję bardzo za sobie, już sobie naprawiłem. Więc no. Już wyświetlają się. Weź padnij, chłopie, padnij, padnij, padnij! O dobrze, że chociaż -1 dostałem.
RimeQ. Relogic.
Spoko. Znaczy nie polizał w sumie, padł na dwa hity.
TrombaPowietrzna.
Really care anymore, no, I don't really care anymore, no. I ain't changing, I'm evolving. I'll be going to the coffin. I'll be going, ain't no stopping. I'll be going way too often. Wish I wasn't chosen, running from my omens. I've been on the east side, that's where I've been roaming. Wish I wasn't.
doTi.
A masz strzała?
Ja mam.
Dobra, ale tu szybko perły schodzą, masakra.
I'm making plays. Young have to get out of my way.
Narku jest jeszcze.
Dostał.
Ewoly.
Leci? Jestem na górze.
Ogonek.
Z nimi podbija Las Vegas, Toronto. Oni małe oczy, jakbym był tu kurwa w Tokio. Ona się wygina, jakby była gwiazdą porno. Nagle wszystko leci wolno.
Majki ma skrypty.
Nitshow,
Czytał Dawid Klein.
Acidic Blitzz,
Up first is Danio playing some ranked Skywars, getting a very nice clutch escape here down to half a heart, making it back to this island. He's going to do a really fast speed bridge to get away from this player, making the player accidentally fall into the void, grabbing the win. Very nice job.
iGPU,
Oh boy. Oh, nice rock, dude. Alright, now you're just gonna post them, great. Oh, nice, dude. Nice, nice one. Dude, jump into the water, please, I dare you. Dude, what the fuck, bro? Nice, dude.
MajesticWalrus,
Yeah, I guess I'll talk about the next thing in the... Oh. Why didn't you my bow first? I'm all out of whack right now. Retard. Okay, just get...
XER0.
Dobra, nie wiem nic.
Dobra, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się ten film Wam spodobał i widzimy się w kolejnych. Cześć!